Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, co nas czeka w związku z zbliżającymi się w przyszłym roku wyborami do Parlamentu Polskiego. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, przede wszystkim zapraszam do zadawania pytań.
Najnowsza książka Stanisława Krajskiego, Masoneria Polska 2022. Polska w kleszczach masonerii, dostępna na capitalbook.pl.
Ostatnie wybory, konkretnie przedostatnie wybory parlamentarne w Polsce, no to były wybory, w których było bardzo dużo manipulacji takiej niedemokratycznej z udziałem służb specjalnych. Z udziałem, jak wszystko na to wskazuje, obcych państw. Czyli z naruszeniem niepodległości, suwerenności Polski. O czym konkretnie myślę? Myślę oczywiście o aferze podsłuchowej, przede wszystkim o restauracji Sowa i Przyjaciele. I wiele wskazuje na to, że ta afera podsłuchowa no, miała olbrzymi wpływ na następne dwie kadencje Sejmu i że gdyby jej nie było, to liczba, ilość głosów otrzymanych przez PiS byłaby znacznie mniejsza, a to mogłoby spowodować, że historia potoczyłaby się zupełnie inaczej, no bo to jest problem PiS, z kim on mógłby wejść w koalicję i co by z takiej koalicji wynikało, jak szybko byłyby kolejne przedterminowe wybory, na ile taki rząd mógłby o czymkolwiek decydować, czy nie byłaby to wciąż walka o wpływy w władzę, wciąż handlowanie czymś. Czyli wraca nam problem Sowy i Przyjaciele i tej afery podsłuchowej i tutaj pojawiają się przynajmniej dwa pytania. Pierwsze pytanie, czy nie czeka nas powtórka z rozrywki, czyli coś analogicznego się nie zdarzy w najbliższych miesiącach i to być może w drugą stronę, to znaczy nie pojawi się jakaś afera czy afery kompromitujące PiS, żeby no, PO zdobyła więcej głosów, bo jak na razie no to ze wszystkich znaków sondaży i tak dalej wynika, że PiS utrzymałby się przy władzy, być może musiałby wejść w jakąś koalicję, najprawdopodobniej z Konfederacją, ale Ale utrzymałby się przy władzy. Więc to jest jedno pytanie. I drugie pytanie to jest zadanie nowych pytań w odniesieniu do afery podsłuchowej pod hasłem Sowa i przyjaciele. Bo zauważmy, że tamta afera była bardzo dziwna. No, dlatego, że po pierwsze nastąpiło tam niesamowite nagromadzenie różnych znaków, różnych symboli, w pierwszym rzędzie znaków masońskich. Prawda? Pamiętajmy, że głównym symbolem masońskim jest sowa. I tutaj się pojawił kucharz o nazwisku Sowa, pojawiła się restauracja, która miała w nazwie Sowę i pojawił się na samym końcu, gdy restauracja była już zamykana i odbyło się ostatni posiłek, ostatnie przyjęcie w tej restauracji, to w tym przyjęciu uczestniczył kucharz Sowa, uczestniczyła dziennikarka z Gazety Wyborczej i uczestniczył generał Dukaczewski jako szef Stowarzyszenia Sowa. A zarazem no, ktoś, kto stał na czele WSI, <clears throat> a obecnie stoi na czele stowarzyszenia, które skupia byłych oficerów WSI. A WSI to z kolei skojarzenie z GRU, to skojarzenie z masonerią rytu francuskiego, tak polską, jak i rosyjską, a poprzez to i europejską, i francuską, i niemiecką. Kolejny znak symboliczny był tam taki, że restauracja Sowa i Przyjaciele została zarejestrowana jako firma posiadająca siedzibę pod adresem Warszawa, ulica Sobieskiego 100. A pod tym adresem jest ten słynny rosyjski budynek, taki kaskadowy. Mijałem go przed programem. Ktoś zatknął na nim polską flagę. Wtedy był to, bo nie wiem jak teraz to już jest, bo to się zmienia, wtedy to był gmach należący do Federacji Rosyjskiej, do którego można było wejść tylko posiadając paszport rosyjski. I teraz ta restauracja została tam, miała tam siedzibę i to było jakoś symboliczne, to było jakoś prowokacyjne. No i ciekawe, że no, dziennikarze wtedy podnosili ten fakt, ale jakby nikt nie wyciągał z tego żadnych wniosków.
I co ciekawe, restauracja Sowa i Przyjaciele została zamknięta w 2015 roku i w tym samym roku kucharz Sowa założył restaurację na Nowogrodzkiej 31 pod nazwą N31 i za tą restauracją stoi firma, która ma siedzibę na Sobieskiego 100, lokal 40. Teraz został podany lokal, więc w dalszym ciągu to samo. Dziwne. No i teraz najdziwniejsze w tym, że Sowa był zawsze ulubieńcem Unii Wolności, Platformy Obywatelskiej, Gazety Wyborczej, TVN i po drodze Polsatu. Był tym ulubieńcem przed założeniem restauracji Sowa i Przyjaciele, w trakcie prowadzenia restauracji Sowa i Przyjaciele i teraz. Dalej jest celebrytą tych mediów, był też celebrytą Radia Z. Prowadzi programy. To, co się stało w restauracji Sowa i Przyjaciele, uderzyło boleśnie Platformę Obywatelską. Oficjalna wersja jest taka, że dokonali tych podsłuchów pracownicy restauracji, czyli osoby zatrudnione przez kucharza Sowę. I nikt nie miał żadnych pretensji do niego o to i wszyscy go rozgrzeszyli, łącznie z generałem Dukaczewskim, który, znaczy ten ostatni posiłek w restauracji Sowa Przyjaciele, jego przynajmniej jakaś tam część została sfilmowana i ten film został umieszczony i pewnie nadal tam jest, nie sprawdzałem, na którejś ze stron Gazety Wyborczej. I na tym filmie widać i słychać, jak generał Dukaczewski mówi, że pan Sowa, pan Robert Sowa nic tu nie zawinił, jest absolutnie i całkowicie niewinny, to kto inny to robił bez wiedzy i akceptacji pana Sowy. I teraz są dwa takie pytania. Pierwsze pytanie, czy w istocie celem afery, celem tego, co działo się w restauracji Sowa i Przyjaciele, było uderzenie w PO i czy w istocie dokonali to Amerykanie, prawda? Bo Kilkakrotnie w różnych programach powoływałem się na taką moją rozmowę z jednym z posłów PiS, który mnie zaprosił z wykładem do swojego okręgu wyborczego. I gdy jechaliśmy razem samochodem, ja go zapytałem, kto stoi za, to już parę lat temu dobrych było, kto stoi za aferą w restauracji Sowa i Przyjaciele. On powiedział Amerykanie. Prawda? Ja to później w książce Masoneria Polska 2017 u progu katastrofy skomentowałem, że no, Amerykanie to znaczy kto? To znaczy masoneria rytu szkockiego, amerykańska masoneria rytu szkockiego. Pytanie, czy w istocie to jednak zrobili Amerykanie, czy celem tego było uderzenie w PO i jakie tajemnice jeszcze za sobą kryją te podsłuchy? Bo wiemy, że tych rozmów nagranych było o wiele więcej niż te, które zostały ujawnione. Tam z rozmowy, w których brał udział Morawiecki, wtedy jako człowiek Platformy Obywatelskiej, czy związany z Platformą Obywatelską, ujawnionych było kilka, a nagranych było, o ile dobrze pamiętam, ze 3 razy więcej. I pytanie, czy nagle te rozmowy nie wypłyną i nie wypłyną nowi, inni, nieznani uczestnicy spotkań w tej restauracji. I pytanie, czy Sowa i Przyjaciele nie mogła być użyta i nie miała być użyta przeciwko PiS. No bo PO ma taką legendę, że PiS to są agenci Rosji, agenci Putina. No i Sowa i Przyjaciele, tutaj szpiegowo, bo tak nazywano budynek, tak dziennikarze nazywali budynek pod adresem Sobieskiego 100, prawda, że no można by z tego zrobić taką aferę, że PiS próbował, czy zrobił krzywdę PO z pomocą służb specjalnych rosyjskich, a zarazem no, można by ujawnić rozmowy, które prowadził tam Morawiecki, z których mogłoby wynikać jakieś przerażające rzeczy. Zwróćmy uwagę na jedno, że początkowo przez długi czas kandydatem masonerii wszelkiej maści do władzy w Polsce była Platforma Obywatelska i wiele znaków na to wskazuje. Tam przecież jednym z założycieli był Olechowski, powiązany ze wszystkimi możliwymi wielkimi organizacjami masońskimi. Tam oczywiście było zaangażowane w WSI, to nie jest żadną tajemnicą. Moja teza w jednej z książek o masonerii, znaczy w masonerii 2017, była taka, że PO próbowało się wybić na niepodległość. No, to znaczy i Tusk, i jego współpracownicy, czy te elity PO, tak w taką pychę wzrośli, że uznali, że oni już nikomu nie będą służyć, oni sami będą rządzić i że będą rządzić w swoim własnym interesie, oczywiście grając w różne gry z Rosją, z Niemcami, z Unią Europejską, ale grając w te gry po to, żeby samemu zyskać jak najwięcej. I PO przestało być posłuszne masonerii, zapominając jakby o tym, że masoneria je wykreowała. I Sowa i przyjaciele, znaczy afera podsłuchowa, podsłuchy w restauracji Sowa i przyjaciele były po to, żeby postawić PO na baczność. I można sobie wyobrazić taką sytuację, że ktoś powiedział komuś w PO, że są te nagrania i niech oni będą posłuszni, bo te nagrania zostaną ujawnione. I ta pycha PO, arogancja była tak wielka, że odpowiedź otrzymali: nie ośmielicie się. Prawda? A jak się ośmielicie, to i tak niczego nie zmieni. My wygramy, my będziemy mieli władzę w Polsce. Mogło być tak, i że to, co miało być straszakiem dla PO, stało się narzędziem wsparcia PiS i że w istocie PiS został wsparty tylko dlatego, bo trzeba było ukarać PO. Że tendencja zarówno masonerii rytu francuskiego, jak i masonerii rytu szkockiego było wspieranie PO. Znaczy mogłoby o tym świadczyć ostatnie wydarzenia, gdzie no, Amerykanie w jakiejś mierze zaczęli znowu, znaczy nie znowu, tylko zaczęli głośno wspierać PO, prawda? Ambasador notabene Brzeziński, syn Brzezińskiego, największego masona po Dawidzie Rockefellerze, wsparł Trzaskowskiego i różne były ruchy amerykańskie takie pod Platformę Obywatelską. Jeżeli tak, to albo Zostanie wyciągnięte teraz przed wyborami coś z Sowy i Przyjaciele, coś z podsłuchów Sowy i Przyjaciele, co uderzy w PiS, albo zostanie przedstawiona koncepcja, że za tymi podsłuchami stało PiS, co miałoby PiS kompromitować, albo pojawi się wydarzenie, czy pojawi się cykl wydarzeń, które będą miały uderzyć w PiS. I to jest jedna z możliwych wersji. Druga z możliwych wersji jest taka, że jednak pomimo wszystko masoneria rytu szkockiego będzie dalej wspierać PiS, uznając, że tylko PiS daje gwarancję Polski antyrosyjskiej. Chyba żeby masoneria rytu szkockiego dogadała się z masonerią rytu francuskiego rosyjską, co też jest możliwe, żyjemy w takich czasach, że jest wszystko możliwe. Podsumowując, wydaje się, że czekają nas jakieś niebywałe wydarzenia, afery przed wyborami. I zdumiewa mnie tylko jeden fakt, bo o tym mówiłem w jakimś tam programie, a może w dwóch programach. Zdumiewa mnie fakt, że PiS nie próbował doprowadzić, czy nie ogłosił przedterminowych wyborów. W swoich programach ja przewidywałem rok temu, że ogłosi takie wybory w maju 2022 roku, z tym, że wtedy nie było mowy o wojnie, prawda? Nie wiadomo było, że wojna na Ukrainie wybuchnie, ale to by było logiczne, prawda? Bo PiS uciekłby z jednej strony przed wszystkimi takimi prowokacjami, aferami i tak dalej, a z drugiej strony no im później, tym gorzej, prawda? Bo Polacy będą coraz bardziej dotykani przez kryzys, przez inflację, przez brak gazu, przez brak benzyny, przez brak węgla i tak dalej. Będą coraz bardziej nieszczęśliwi i wściekli i to się może odbić na głosowaniu w wyborach. Wiemy, że może pojawić się bardzo dużo wyborców, którzy nie będą głosować za, tylko będą głosować przeciwko, prawda? Czyli na przykład zagłosują na Platformę Obywatelską tylko po to, żeby ukarać PiS. Być może, że jeszcze PiS się zdecyduje na przedterminowe wybory, no ale dużo czasu już na to nie ma. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Czy Polacy chcieli niepodległości i w jaki sposób organizowali się do wojny polsko-bolszewickiej? Czy podczas walk powstawały obozy koncentracyjne dla Żydów? Gdzie podczas Bitwy Warszawskiej był Józef Piłsudski? Oraz kto stworzył i przeprowadził nowoczesną wojnę informacyjną? Na te i inne pytania odpowiada książka Żydzi, Piłsudski, propaganda. Zakazana historia Bitwy Warszawskiej 1920. Książka dostępna na capitalbook.pl.